Rewelacyjna chińska firma Ex-Robots opublikowała kolejne wideo przedstawiające proces produkcji swoich humanoidalnych robotów. Podobnie jak wszystkie poprzednie filmy firmy, nowe wideo stało się hitem i dosłownie wysadziło internet. Przypomnijmy, że w fabrykach Ex-Robots w nadmorskim mieście Dalian inżynierowie pracują nad ulepszeniem humanoidalnych robotów, zwracając szczególną uwagę na mimikę twarzy i reakcje emocjonalne. Jak zauważył dyrektor generalny Ex-Robots, Li Boyang, androidy są najtrudniejszym obszarem w robotyce. Proces produkcji jednego takiego modelu trwa od dwóch do czterech tygodni, a ceny wahają się od jednego do dwóch milionów juanów, około dwustu osiemdziesięciu tysięcy dolarów amerykańskich. Silikonowe maski na twarz, ręce i nogi są rozrzucone w warsztacie, a humanoidalne torsy na różnych etapach montażu znajdują się w pobliżu. Założona w dwa tysiące trzynastym roku firma Ex-Robot pozycjonuje się jako zaawansowane technologicznie przedsiębiorstwo specjalizujące się w badaniach, rozwoju, produkcji, sprzedaży i konserwacji inteligentnych bionicznych robotów humanoidalnych, rozpoznawalna marka w branży. Obecnie jednak głównym przeznaczeniem humanoidalnych modeli jest służenie jako żywe eksponaty w Muzeum Nauki i Technologii E X Future, znajdującym się na terenie samej fabryki Ex-Robots. Jeden z kluczowych robotów opracowanych w ramach tego projektu posiada wyrafinowane systemy sensoryczne i motoryczne, umożliwiające mu wykonywanie skomplikowanych zadań manipulacyjnych, które wymagają ludzkiej zręczności. Robot ten został zaprojektowany w celu zwiększenia możliwości robotów usługowych, czyniąc je bardziej wydajnymi i wszechstronnymi w różnych zastosowaniach poprzez naśladowanie ludzkich ruchów ramion i dłoni. Dzięki zastosowaniu zaawansowanych technologii, takich jak trzysta sześćdziesiątstopniowe wykrywanie sonaru i wieloosiowe ramiona, projekt DexSmart ma na celu przesunięcie granic tego, co mogą osiągnąć roboty usługowe, szczególnie w środowiskach wymagających wysokiego poziomu zręcznej manipulacji.
Na spotkaniu Forschungszentrum Informatik w Karlsruhe po raz pierwszy zaprezentowano unikalne ramię robota zdolne do wykonywania delikatnych, precyzyjnych manipulacji z różnymi obiektami. Badania nad rozwojem manipulatora ze sztucznymi ścięgnami prowadzone były w ramach europejskiego projektu DexSmart. Łatwo jest nam manipulować różnymi przedmiotami, takimi jak papierowy kubek z sokiem, jednak dla robota stanowi to poważny problem. Naukowcy opracowali mechaniczne ramię, które może z łatwością wykonywać takie zadania, a poza tym ma prawie więcej napędów niż mięśnie w ludzkim ramieniu. Niezwykle wytrzymałe polimerowe ścięgna pozwalają podnosić obiekty o wadze pięć kilogramów z prędkością trzydzieści milimetrów na sekundę za pomocą tylko jednego małego silnika elektrycznego i ścięgna o długości dwadzieścia centymetrów. Każdy palec robota, podobnie jak ludzki, składa się z trzech segmentów kontrolowanych przez oddzielne ścięgna. Nowy manipulator jest w stanie z łatwością podnosić ciężkie przedmioty, a jednocześnie ostrożnie obchodzić się z delikatnymi przedmiotami, takimi jak kurze jajo. Takie maszyny mogą być wykorzystywane do współpracy z człowiekiem w chirurgii i podczas wykonywania najtrudniejszych prac naprawczych w miejscach niebezpiecznych dla ludzi. Marco Tempest nazywa siebie cyberiluzjonistą, który pracuje na styku magii i technologii. Na jednej z konferencji robotyki TED Marco Tempest zademonstrował możliwości robota EDI. EDI, skrót od Electronic Deceptive Intelligence, to najnowszy pomocnik Tempesta, przyjazny robot Baxter, który zastanawia się nad różnicą między sztuczną a ludzką inteligencją. Według Tempesta mechaniczne roboty z dawnych czasów, wiktoriańskie myślące maszyny, były tylko iluzją w porównaniu z dzisiejszymi inteligentnymi robotami. Z drugiej strony EDI jest bardzo realistyczny, z trzysta sześćdziesięciostopniowym systemem wykrywania sonaru i dwoma siedmioosiowymi ramionami. Idealny robot byłby nie do odróżnienia od człowieka i to nas przeraża. Ponieważ nie możemy na przykład odczytać rysów twarzy robotów, nie możemy przewidzieć ich działań, ale to działa w obie strony.
Centrum Badań Technologii Informatycznych F Z I House of Living Labs opracowało Holly, zaawansowanego robota usługowego zaprojektowanego do różnych złożonych zadań. Holly ma sto czterdzieści dwa centymetry wzrostu, a dzięki aktywnemu tułowiu jego wysokość można regulować w zakresie od dziewięćdziesięciu sześciu centymetrów do stu dwudziestu czterech centymetrów. Robot posiada czterdzieści dziewięć aktywnych stopni swobody, umożliwiając wysoce zręczne i precyzyjne ruchy. Wyposażony w trzysta sześćdziesiątstopniowy system wykrywania sonaru, Holly może autonomicznie nawigować i wchodzić w interakcję z otoczeniem. Jego kamery zapewniają sztuczną wizję do rozpoznawania obiektów i interakcji. Możliwości bimanualnej manipulacji Holly pozwalają mu zginać się i sięgać do podłogi, wykonując zadania wymagające delikatnej obsługi. Holly, pierwotnie znany z ról takich jak zrobotyzowany barman i dekorator ciast, jest również w stanie pomagać w zadaniach związanych z opieką zdrowotną i różnych aplikacjach zorientowanych na usługi. Rozwój robota ma na celu osiągnięcie zręczności podobnej do ludzkiej i poprawę interakcji człowiek-robot w codziennych scenariuszach. Laron Fünf to sześcionożny robot opracowany przez Instytut Fraunhofera w Niemczech, który jest piątą wersją serii Laron. Został zaprojektowany do wykonywania zadań w obszarach trudno dostępnych i niebezpiecznych dla ludzi, takich jak badania naukowe, akcje ratownicze i inne scenariusze wymagające wysokiej mobilności i stabilności. Robot jest wyposażony w sześć nóg, z których każda ma sześć stopni swobody, co pozwala mu sprawnie poruszać się po trudnych i nierównych powierzchniach. Robot jest wyposażony w różne czujniki, w tym kamery, skanery laserowe i czujniki siły, które pozwalają mu nawigować w środowisku i wykonywać precyzyjne manipulacje. Czujniki te pomagają Laronowi Wiut zbierać dane o terenie i wykrywać obiekty lub zagrożenia, co jest szczególnie ważne podczas prowadzenia akcji ratunkowych lub misji badawczych. Firma F i P Robotics A G opracowała Leo, mobilnego robota usługowego zaprojektowanego do pomocy pracownikom służby zdrowia w różnych środowiskach, w tym w szpitalach, domach opieki i ośrodkach rehabilitacyjnych. Stojąc na wysokości zbliżonej do wzrostu człowieka, Leo jest wyposażony w autonomiczne możliwości nawigacji, funkcjonalne ramię do chwytania i transportowania przedmiotów oraz trzysta Stopniowy system wykrywania sonaru dla świadomości środowiskowej i bezpieczeństwa. Leo wchodzi w interakcję z pacjentami za pośrednictwem interfejsów głosowych i dotykowych, zapewniając towarzystwo, zachęcając do aktywności i pomagając w rutynowych zadaniach, takich jak dostarczanie przedmiotów. Wykonując te zadania, Leo pomaga zmniejszyć obciążenie personelu medycznego nawet o trzy do czterech godzin dziennie. Ponadto Leo zwiększa bezpieczeństwo, patrolując obiekty w celu wykrycia nietypowych działań i potencjalnych zagrożeń. Dostosowywany do konkretnych potrzeb, Leo płynnie integruje się z różnymi urządzeniami i systemami, ostatecznie poprawiając jakość opieki, pozwalając pracownikom służby zdrowia bardziej skupić się na opiece nad pacjentami. Japońska Narodowa Organizacja Badań nad Rolnictwem i Żywnością, NARO, we współpracy z Uniwersytetem Ritsumeikan i producentem części samochodowych Denso Corp opracowała prototyp robota czyszczącego, który może zbierać owoce z taką samą prędkością jak człowiek. Japoński przemysł drzew owocowych odnotował zmniejszenie liczby pracowników i starzenie się obecnych pracowników. Opracowano prototyp zautomatyzowanego robota do zbierania owoców, jabłek, gruszek japońskich i gruszek zachodnich z drzew w kształcie litery V. Prototypowy robot porusza się między drzewami za pomocą bezzałogowych pojazdów naziemnych i zbiera owoce za pomocą dwóch robotycznych rąk. Zebrane owoce są gromadzone w zautomatyzowanym systemie przechowywania owoców. Po zapełnieniu pojemnika zautomatyzowanego systemu przechowywania owoców jest on zastępowany pustym, podczas gdy robot kontynuuje zbiory. Według NARO prototyp zbiera jeden owoc w około jedenaście sekund, czyli z prędkością zbliżoną do ludzkiej.